Och, tu pan jest. Panie Jacku, pan jest z zawodu plastykiem.
Malarzem.
Ma pan u siebie farbki, pędzle.
Trochę mam.
Jest dla pana robótka. Syn przyjaciółki robi doktorat. Renomowana uczelnia o słusznej linii ideologicznej. Minister Czarnek właśnie przyznał tam sporą dotację.
Uczelnia w Toruniu.
Stereotypy. Wy myślicie, że tylko ojciec Rydzyk nas popiera? Grubo się mylicie. Już większość rektorów przejrzała na oczy.
I pani chce, żebym wymalował laurkę dziękczynną Czarnkowi, tak? Nie ma mowy.
Niech pan słucha. Ten doktorant od dawna czeka na wypłatę stypendium. Teraz po tej dotacji to już lada chwila, ale musi pilnie opłacić wynajęty pokój. Jest prośba, żeby pan mu wymalował opłatę. 1650 złotych to jest.
Ja przecież nie będę fałszował pieniędzy.
Pokażę panu zdjęcia, jak minister Czarnek wręcza, bo pan musi namalować opłatę w tej samej walucie, co Czarnek wręczył.
Nie rozumiem.
Sama bym namalowała, ale pan ma farbki, to pan wymiesza taki kolor, jak na tej tekturce, co Czarnek dał. A moja zapłata dla pana to już może być z innej serii. Ja tekturkę jakąś znajdę i szminką panu wymaluję. 200 złotych wystarczy?
I co ja zrobię z tekturką, na której będę miał wymalowane szminką 200 złotych?
Co pan chce? Ja bym radziła coś sobie kupić albo odłożyć na gorsze czasy. Trzaskowski się połączył z Tuskiem. Opozycja może wygrać wybory i wszystkie zdobycze narodu polskiego anulować.
Jakie zdobycze?
No nic pan nie wie, co się dzieje w kraju. To są skutki nieoglądania telewizji narodowej. Ostatnio nie tylko Czarnek, ostatnio Morawiecki, Niedzielski, właściwie wszyscy rozdawali. Samorządy, szpitale, straże pożarne w całej Polsce dostały góry pieniędzy na tekturkach albo na arkusikach. Niektórym tekturek zabrakło. I prezes Glapiński wydał rozporządzenie, że te kwoty na tekturkach wchodzą do obiegu. Niestety powstał problem drobnych. Uczelnia ma 40 milionów na jednej tekturce, to jak ma doktorantowi dać 8 tysięcy stypendium?
I jak on ma opłacić z tych 8 tysięcy 1650?
Bardzo prosto. Pan mu wymaluje.
Ale przecież ja Jeżeli ja mu wymaluję 2000,
To pan będzie musiał wymalować jeszcze 350, bo tyle mu się należy reszty. Prezes Glapiński obmyśla swoje rozporządzenia w najdrobniejszych szczegółach.
nie może być tak, że każdy sobie maluje na tekturkach ile chce.
Może. Na tym polega system finansowy w kraju rządzonym przez najlepszy rząd na świecie. Dajemy komu trzeba, ile ten chce, bez ograniczeń, obdarowani się cieszą, poparcie w sondażach rośnie. Widział pan ostatnie badanie CBOS-u? Pokażę pan.
No nie wmówi pani we mnie, że ten doktorant weźmie 350 reszty na tekturce, pójdzie do sklepu i zrobi zakupy.
Oczywiście, że nie zrobi. 1650 też nie wiadomo, czy mu przyjmą w tej chwili. Ale rząd ogłosi, że dostrzega problem i pracuje nad rozwiązaniem. Trzeba być cierpliwym, nie przeszkadzać i mieć zaufanie do rządu, który tyle problemów już rozwiązał. Przynieść panu farbki?